Pani prezydent, poza kamerą rozmawialiśmy o tym, że Bydgoszcz jest najpiękniejszym miastem w Polsce. Jakże miło to słyszeć od osoby urodzonej w Toruniu.
Bydgoszcz jest przede wszystkim pięknym miastem, przyjaznym ludziom i środowisku. Robimy wszystko, co tylko możliwe, na miarę naszych oczywiście możliwości, żeby przywrócić bydę miastu, przywrócić bydę mieszkańcom, żeby były to tereny zrewitalizowane i już część terenów zrewitalizowaliśmy, żeby mieszkańcy mogli korzystać zarówno z nabrzeży, bulwaru, spędzać czas, ale także i żeby mogły pływać statki po rzece Brdzie, która jest rzeką czystą. Uporządkowaliśmy gospodarkę wodno-ściekową, wszystkie wyloty do Brdy zostały zamknięte. Teraz, kiedy Sterna Bydgoszcz był wielki festiwal wodny 13, 14 i 15 czerwca, setki łodzi, mieszkańcy mogli korzystać. Przepiękna Wyspa Młyńska również zrewitalizowana i to wszystko za wsparciem ze środków Unii Europejskiej albo z programu operacyjnego Infrastruktura Środowisko, z Funduszu Spójności albo z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Kujawsko-Pomorskiego.
Właśnie, pani prezydent, udało się przywrócić rzekę miastu, ale nie samą rzeką miasto żyje. Co jeszcze udało się zrobić, żeby miasto było przyjazne, ale równocześnie nowoczesne i szybko się rozwijało?
No, cały układ drogowy sukcesywnie modernizujemy, wybudowane dwa mosty, linia tramwajowa do dworca, teraz budowana linia tramwajowa do Fordonu, długo oczekiwana przez mieszkańców. Mamy przepiękną operę Nowa, która co prawda była budowana przez wiele lat, ale za to jest nowoczesna i wzbudza zachwyt gości, a także mieszkańców Bydgoszczy. Teraz realizujemy kolejne inwestycje drogowe, także i wiadukt kolejowy, co jest bardzo ważne w ciągu ulicy Grunwaldzkiej dla układu komunikacyjnego miasta. Mamy nadzieję, że już zaawansowane prace nad przygotowaniem budowy drogi S5, też długo oczekiwanej, będą zrealizowane, bo droga ekspresowa S5 to jest połączenie Bydgoszczy z autostradą A1 i autostradą A2. Ale też i realizujemy taką inwestycję jak Zakład Termicznego Przekształcania Odpadów Komunalnych dla Bydgosko-Toruńskiego Obszaru Metropolitalnego. Będzie to ekologiczna elektrociepłownia, która będzie produkowała prawie 700 tysięcy gigadżuli energii cieplnej.
I 64 tysiące megawattogodzin energii elektrycznej z odpadów komunalnych resztkowych. Jest to bardzo ważna inwestycja dla całego systemu gospodarki odpadami, a robimy wiele działań, żeby miasto było przyjazne dla środowiska, żeby było czyste środowisko, ponieważ czyste środowisko to zdrowy człowiek, a nie ma nic cenniejszego nad zdrowie, ale także i różne innowacyjne rozwiązania wprowadzamy. Mówiłam o tym podczas Okrągłego Stołu Metropolii Polskich. Pakt dla Kultury, który został zawiązany przez organizację, zintegrował wielu ludzi, wiele środowisk kultury Bydgoszczy. Także inteligentne systemy transportowe. Jest inteligentny system transportowy realizowany do końca 2015 roku, ale już są tablice informujące na przystankach tramwajowych. Więc wiele tych działań jest takich, żeby miasto zbliżało się do tego celu, jakim jest Smart City, miasto europejskie, inteligentnie zarządzane, z inteligentnymi systemami, a mamy już i system zarządzania sieciami ciepłowniczymi, wykorzystujący telemetrię i systemy informatyczne, także system monitorowania sieci wodociągowo-kanalizacyjnej. Wszystko po to, żeby była bezpieczna dostawa wody, ciepła, optymalizacja procesu, żeby były jak najtańsze.
Czego inne miasta mogłyby się nauczyć od Bydgoszczy?
No, trudno mi powiedzieć. Ja myślę, że dzisiejsza debata Okrągłego Stołu Metropolii też daje szansę na podzielenie się doświadczeniami. Wiele spraw jest wspólnych. Miasta realizują te swoje pomysły, inwestycje, czy formę edukacji ekologicznej, czy współpracy z mieszkańcami w podobny sposób. My staramy się zachęcić mieszkańców, żeby ta obywatelska Bydgoszcz jednak była faktem. Prezydent spotyka się z mieszkańcami Bydgoszczy na osiedlach. Także w trakcie tych spotkań są wypełniane przez mieszkańców, tych oczywiście, którzy chcą i taką wolę wypełniają, propozycje, jakie by chcieli, żeby inwestycje były w pierwszej kolejności realizowane, jakie są priorytety, jakie są oczekiwania i to jest brane pod uwagę czy w strategii rozwoju miasta, czy już konkretnych budżetowych planach.
Piąty Kongres Innowacyjnej Gospodarki upływa też pod hasłem obchodów 25. rocznicy pierwszych wolnych wyborów. Jak pani wspomina lato 89 roku? Co pani wtedy robiła? Czym się zajmowała?
Ja pracowałam w firmie, natomiast no to był początek zmian społeczno-gospodarczych, ale w kontekście tego, że jestem samorządowcem, bo byłam i radną w latach 90-94 i później 98-2001 wiceprezydentem miasta. Mam to doświadczenie samorządowe i chcę podkreślić, że te przemiany społeczno-gospodarcze to naprawdę zaowocowały wspaniale samorządnością. Jest jeszcze wiele problemów do rozwiązania, ale to jest ogromny kapitał ludzki, ogromne doświadczenia i przede wszystkim to samorządy stały się dużymi beneficjentami środków europejskich, a one wsparły realizację wielu inwestycji, bo bez tych środków byśmy pewnie realizowali inwestycje jeszcze wiele, wiele lat dłużej.
Najmilsze prywatne wspomnienie 1989?
Powiem, że głosowałam, natomiast tak szczegółowo tego dnia to akurat nie pamiętam. Natomiast wiem, że było to zaskoczenie, wynik dla niektórych. Ja widziałam, że jednak zmiany muszą nastąpić i nastąpią.
Jak będzie wyglądała Bydgoszcz za 25 lat?
Będzie pięknym miastem na wodzie, dobrze zorganizowanym, czystym, z obwodnicą S5 w ciągu drogi S5, inteligentnym transportem, miastem przyjaznym ludziom, miastem na wodzie, miastem sportu, miastem kultury, bo to jest to, czym my możemy się szczycić i to, co jest kapitałem do dalszego pomnażania.
Dziękuję.
Dziękuję.